Tu, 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 tu.
Lecimy, lecimy. Jechać?
Jedź, jedź, jedź. To się może trochę wyprostuję.
No nie, jeszcze boosta mi zabrał.
Aha, jeszcze na typa nabiję.
Nice. Nice.
Nie, nie, nie dał się kliknąć, bo nie podjechał.
Kurwa.
Wyjedź. Nie idzie.
Ja tak ją wybiłem.
Mhm. Uuu.
Agresja, afera, afera. Bierz, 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 bierz. Masz?
Średnio bez boosta. O Boż!
<laughs> Ja nie mogę.
Przepraszam tych, co oglądają na słuchawkach.
Nie, jakbym serio trafił tylko słupek.
What the fuck? Co jest? <laughs>
Pa, od słupka, nie?
No co, no widziałem. Nieźle. <clears throat> Jadę.
Mhm.
Ach, no kurczę, no. Nie lubię ze środka rozbijać. Mhm. Mordo, nie jeździ przy mnie! Kurde!
Zero boosta, nie wiedziałem w ogóle, co zrobić, stary.
No to po co stoisz obok mnie?
Czekałem na tego boosta, co wy tam staliście.
Nie rób takich rzeczy, Jezus Maria. Ileż razy ci tłumaczyć, że jak nie masz boosta, to nie stój na nim.
Ale to człowieku, tara ile razy się stało, to wystarczy.
Ach, inaczej chciałem, inaczej wyszło.
Kurde, uderzył to akurat teraz. Puść! Nie, se jaja robisz, szmato ty. Cfelu ty.
Masz? <gasps> O, ci gościa sprzątłem.
No ale patrz, i jak zwykle, nie? Ja jechałem tu z gościem, tutaj sobie jadę. I co robi gościu? Od razu się wdupcza, nie?
Ale go tam zdjąłem.
Nie jadę.
Ach, kurwa. A boosta nie mam.
Weź go zniszcz.
Przecież. Co on zrobił?
Nie wiem, myślałem, że go zniszczysz.
Ogólnie to nawet jakbym w niego pojechał, to bym go nie rozdupcył, bo miałem za mało boosta.
Jadę. Ja na drugiego pojechał.
<gasps> Patrz, tyknął to.
<laughs> Suka parchata rozwali ci LH.
Nie.
Uważaj, jedzie gościu na ciebie, uważaj.
Jakoś łatwo pęka. Ja ją przypilnował. <laughs> Mogę się zostawić.
Wiesz co, to był inny punkt patrzenia na tą piłkę. Nice. <laughs>
<laughs> Ja pierd...
Ale zobacz, patrz, patrz. Patrz, co tu się stało w ogóle. Ja mówię, poczekam, aż ona dotknie w ogóle całkowicie ziemi, nie? W sensie, wiesz, by ją tylko dziabnąć.
Mhm.
A gościu mi ją zszedł, ja muszą.
Bo ja go jeszcze jebłem w oczy, wiesz?
No.
Ta, ta, tu, ta, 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 tu. Ach!
<laughs>
Mama lizie, mama, mama. O, dywizja druga z powrotem, elegancko.
Ja też.
To pokaż skilla, jak to twoja mapa wykieruj.
Jadę, będę gości rozwalał dzisiaj. I na drugiego, i brameczka.
No this time.
W sumie to nie jest moja mapa.
Czemu?
Moja mapa to Japonia, lubię Japonię. W sensie, fajny vibe jest na tej mapie.
Mhm. Masz? Brawo.
No za mocna ty. Lagunita, ale poszła.
Dobrze byłeś. Stój tam.
No gościu, ci jebnę zaraz w łeb.
Iść!
Puść. <laughs>
Pojebie mnie.
No, fajnie, co?
Sam się kurwa puść.
Nie no, ale to nie moja wina, że sobie gdzieś pojechał na grzyby. Masz? Czy nie masz? A, nie w gościa.
Za szybka?
Ja to nie wiedziałem, gdzie ona pójdzie, nie? Na początku w ogóle.
Nie zdążę.
No, pusto masz. Uważaj, gościu, za tobą. A, patrz. Ma to. Wypierdalaj.
Ale dostałem dropa.
No ja też jakiegoś. A, wszyscy serwer drop dostają. Serwer Epika, papa.
Moja?
O kurde! Jak już do niej podjeżdżałem, to powiedziałeś. Puściłem ogólnie wszystko, nie? Jak powiedziałeś moja, to ten, mówię, już nie lecę.
Masz?
O! Mam! O kurde, ale wyciągnął, ty.
O.
Jeszcze górną dałem.
Ajejej. Albo zostawimy.
Gościa masz?
Nie zdążę, dobra, jak błąd zrobiłem.
Ja się odkręciłem, bo byłem w ramce i zobaczyłem, że gościu leci. Jedź.
Dobra.
Ale pójdzie od bandy piłeczka.
Dobra, do boku, kurwa, bo...
Uderz. Plecy! O, szmata parchata.
O nie, no ja pierdolę, co ty zrobiłeś?
No bo ja nie wiedziałem, czy ty już jesteś, bo wybuchłeś chyba, nie? Chciałem jakoś to ratować.
Nie wiem, co ci stary dzisiaj jest, ale takie przestrzały robisz.
No to cały czas w rokecie tak. Jedź. Ramka, uuu.
Comeback?
Izrael.
Może się uda comebacka zrobić. Ty jest jakiegoś okrętu.
No to już powinniśmy mieć wygraną, a nie comebacka. Jedź.
Ach.
No uderz. Nie no, gościu. Uważaj. O.
Jesteś?
No tak powiedzmy.
Wezmę. No ja chciałem już tego gościa tam też jeszcze puknąć. Wleciał z tą piłką. O kurde. I tak, jedzie typek. Nie za ciekawa ogółem.
Aha. Co on zrobił w ogóle?
No bo gościu myślał, że ten drugi jego jest tam, patrz. A ten zaczął jechać. Chciał tu. No i kurde, opóźnił się trochę. Jadę.
Nie. Kurwa.
No i nie, jak zwykle taka akcja jest. Trafiłem do góry.
Nie. No to już GG. Dobra, ale spoko meczyk. 3 będą do odcineczka. Dzięki tym, co byli po długiej przerwie. Oczywiście dzisiaj giercowałem sobie z Wasylem.
Jo.
Może wrócimy do jakiejś aktywności, zobaczymy. Coś tam pykamy wieczorkami. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie jeszcze, trzymajcie się, cześć. Elo!